Szanowni Państwo, dzisiejszy odcinek naszego antykorupcyjnego cyklu edukacyjnego poświęcony jest etyce jako głównym elemencie przeciwdziałania korupcji. Realizowany jest z dotacji programu Aktywni Obywatele Fundusz Krajowy finansowanego przez Islandię, Liechtenstein i Norwegię w ramach funduszy EOG. Mottem naszego dzisiejszego spotkania jest: przestrzeganie zasad etycznych pozwala zbudować organizację odporną na korupcję. Dlatego w trakcie dzisiejszego spotkania chcielibyśmy zachęcić Państwa do skorzystania z naszych profesjonalnych szkoleń prowadzonych przez Fundację Akademia Antykorupcyjna. Na polskim rynku funkcjonujemy od 2014 roku, a w naszych szkoleniach wzięło udział ponad 12 tysięcy słuchaczy. Jakie zagadnienia praktyczne poruszamy na naszych szkoleniach? Oczywiście zaczynamy od ogólnej tematyki związanej z etyką. Omawiamy, czym etyka nie jest. Etyka to nie religia, etyka to nie uczucia. Etyka to coś więcej niż przestrzeganie prawa. Zatem czym jest etyka? Etyka to przestrzeganie norm akceptowanych w danej kulturze. Jeżeli sięgniemy do słownika języka polskiego PWN, to etyka określana jest jako ogół zasad i norm postępowania przyjętych w danej epoce, w danym środowisku. Także widzimy tutaj w samej definicji pojęcia etyki dopuszczalne są różne zasady etyczne w różnych okresach czasu. Jakie różnice są między etyką zawodową a etyką urzędniczą? Proszę Państwa, etyka zawodowa jest pojęciem szerszym, obejmujących wiele różnych zawodów w sektorze prywatnym, w sektorze publicznym, natomiast etyka urzędnicza dotyczy tylko etyki administracji publicznej. Jest pojęciem dużo węższym. Związek etyki z profesjonalnym działaniem. Patrząc na zasady etyczne, które są niezależnie czy w biznesie, czy w administracji publicznej, można powiedzieć jedno. Jeżeli w danej organizacji przestrzegamy zasad etycznych, to funkcjonuje ona profesjonalnie, tak jak powinno. Tam nie ma prawa, aby doszło do zdarzenia korupcyjnego. Prosta zasada. Stosować zasady etyczne, wtedy organizacja działa tak jak powinna, profesjonalnie i tam na żadne negatywne zjawiska nie ma miejsca.
Etyka administracji publicznej a etyka biznesu to, tak jak mówiliśmy, zasady są te same. I w administracji publicznej, i w etyce biznesu mówimy o takim dobrym działaniu, cały kompleks zasad dotyczących budowania dobrych relacji, czy w biznesie, czy w administracji publicznej. Oczywiście są pewne różnice, które omawiamy na naszych szkoleniach, ale generalnie można powiedzieć, że istnieje bardzo, bardzo wiele podobieństw w tym zakresie. Proszę Państwa, kolejnym zagadnieniem, które omawiamy na naszych szkoleniach, to jest złota reguła zachowań etycznych. O czym ona mówi? Jest to bardzo prosta reguła. Postępuj tak, jakbyś chciał, by inni postępowali wobec ciebie. Unikaj takiego postępowania, jakiego sam byś nie chciał zaznawać. To są proste zasady i bardzo skuteczne. Akty prawne dotyczące etyki. Patrząc na to, na sytuację prawną w Polsce, to brak jest jednolitych rozwiązań na terenie kraju. Oczywiście pierwszym aktem prawnym dotyczącym, pierwszym kodeksem etycznym dotyczącym regulacji pewnych zasad etycznych była wielka nauka Konfucjusza. Natomiast to było wieki temu, natomiast te zasady praktycznie, można powiedzieć, że się nie zmieniły. Tak jak powiedziałem, w Polsce jest brak jednolitych rozwiązań, brak jest wymogu posiadania kodeksu etycznego. Poszczególne organizacje mogą mieć własne kodeksy etyczne. Jedynym takim pozytywnym przykładem, który obliguje ponad 120 tysięcy urzędników to służby cywilnej, jest to kodeks etyczny właśnie służby cywilnej. Oczywiście w biznesie wszystkie organizacje biznesowe mają swoje kodeksy etyczne, tak samo jak w administracji publicznej. Również te kodeksy etyczne są opracowane przez poszczególne jednostki. Elementy kształtujące właściwe postawy. No, proszę Państwa, uczciwe postępowanie jest elementem zdrowych relacji. Kodeksy etyczne powinny być wspierane regularnymi szkoleniami. Tutaj też należy powiedzieć o roli przełożonych w rozpoznawaniu zjawisk nieetycznych. Jak rozpoznawać symptomy zachowań nieetycznych? Czy reagować na każde, nawet najdrobniejsze przypadki naruszeń zasad etycznych, reguł, wartości? To wszystko szczegółowo omawiamy na naszych zajęciach.
Podstawowe elementy kodeksu etycznego. Można powiedzieć, że to jest zbiór pewnych dobrych zasad, pewnych wartości etycznych. Natomiast też trzeba powiedzieć, że kształtowanie tych kodeksów opiera się na dobrej chęci ukształtowania pewnych zasad etycznych w każdej organizacji. Etos pracowniczy. Cóż to jest etos pracowniczy? Jest to, proszę Państwa, styl życia oparty na zasadach etycznych oraz sposobie postępowania, które tworzą system obyczajów i dobrych zachowań kreujących dobre postawy. Można powiedzieć, że jest to zbiór wzorcowych zachowań. Etos pracowniczy. Czym jest etyczne przywództwo? Jaka jest rola przełożonych? Tutaj wspominamy o dwóch zasadach etycznego przywództwa, czyli tone at the top albo tone from the top, czyli pozytywny przykład idzie z góry. W żadnej organizacji nie zbudujemy dobrych relacji etycznych, jeżeli przełożeni dają zły przykład. Natomiast jeżeli przełożeni sami dobry przykład dają i pracownicy to widzą, wtedy to etyczne przywództwo występuje i naprawdę wdrażanie tych zasad etycznych idzie dużo, dużo łatwiej. I drugą zasadą można powiedzieć reagowanie na nieprawidłowości. Zero tolerancji ze strony przełożonych, reagowanie na symptomy, co nie znaczy, że zawsze musimy wyciągać konsekwencje. Czasami rozmowa z naszym pracownikiem, pokazanie mu, że my widzimy jego nieetyczne czasami zachowania, wpływa pozytywnie na jego zmianę sposobu zachowania. Oczywiście postawa kierownictwa może być czasami pasywna, reaktywna albo też aktywna. O tym wszystkim mówimy na naszych szkoleniach. Naruszenie zasad etycznych to zaczęlibyśmy tutaj od nepotyzmu. Będą tutaj cztery takie elementy omawiane na naszych szkoleniach. Nepotyzm, kumoterstwo, konflikt interesów i klientelizm. Czym jest nepotyzm? Proszę Państwa, jest to nadużywanie zajmowanego stanowiska przez preferowanie krewnych. Kumoterstwo? Faworyzowanie oparte nie na pokrewieństwie, ale na powiązaniach towarzyskich. Oczywiście w jednym i w drugim przypadku, żeby mówić o nepotyzmie czy kumoterstwie, no to te protegowane osoby gdzieś na różne stanowiska nie posiadają odpowiednich zdolności lub kwalifikacji. Wtedy dopiero mówimy o kumoterstwie i nepotyzmie.
Trzeci naruszenie zasad etycznych, trzecim jest konflikt interesów. Cóż to jest konflikt interesów? Pełnienie przez pracownika lub członków jego najbliższej rodziny funkcji lub utrzymywanie kontaktów o charakterze prywatnym, które mogą wpływać na treść firmowych zachowań w sposób rodzący wątpliwości co do bezstronności oraz dobra organizacji, firmy, instytucji. Tak? Proszę Państwa, należy podkreślić, które mogą wpływać na treść firmowych. Niekoniecznie one muszą wpływać na to, tak? Dlatego też wyróżniamy trzy rodzaje konfliktu interesów. Rzeczywisty konflikt interesów, kiedy ta relacja już jest, wpływ ten jest, potencjalny lub postrzegany. To wszystko szczegółowo omawiamy na naszych szkoleniach. Klientelizm. Cóż to jest klientelizm? To jest preferowanie określonej grupy zawodowej, tak? I jest to pewna taka nierówność w stosunku do pozostałych naszych klientów, można powiedzieć. Dylematy etyczne. Często na naszych szkoleniach pracownicy dyskutują z nami, mają różne dylematy, czy ich zachowanie jest do końca etyczne, czy ich kolegów zachowanie jest do końca etyczne, czy zachowanie ich przełożonych jest do końca etyczne. To wszystko omawiamy na naszych szkoleniach. Na czym polega test pierwszej strony gazety? To jest zjawisko bardzo proste. Jeżeli nasze działanie ukazałoby się na pierwszej stronie gazety, opisane przez dziennikarzy, i my nie wstydzimy się tego, że to zostało ujawnione na pierwszej stronie gazety, że nie uważamy, żebyśmy coś robili złego, to mówimy, że przechodzimy test pierwszej strony gazety. Nie wstydzimy się, nie mamy nic do ukrycia. Co to jest reguła wzajemności? To jest, można w skrócie powiedzieć, to jest tak zwana reguła Roberta Cialdiniego. Jeśli ty zrobiłeś coś dobrego dla mnie, to ja także zrobię coś dla ciebie dobrego. Tak? To jeżeli ty zrobiłeś, to jest to wymuszenie pewne, takie podprogowe nawet, jak gdyby zrewanżowania się z naszej strony. Czy dawanie prezentów jest etyczne? To również omawiamy na naszych szkoleniach. Tutaj w zależności od tego, czy są to szkolenia dla administracji publicznej, czy dla biznesu, te polityki prezentowe są różne. Tak? Natomiast zawsze omawiamy prezenty, kwestie prezentów, co można, czego nie można, w odniesieniu do własnych regulacji, które mamy u siebie w naszej organizacji. Proces społecznego uzgadnienia usprawiedliwień. Każdy, kto robi źle, każdy, kto podejmuje działania nieetyczne, zawsze znajdzie usprawiedliwienie swojego złego działania.
Albo powiedzą niektórzy, że my to co my tutaj złego robimy? Nasi przełożeni to dopiero jakie rzeczy robią, tak? Że my jesteśmy pomijani w różnych aspektach pozytywnych, premiowania, mało zarabiamy, więc jakoś musimy sobie radzić. Natomiast inni to jak robią? Zawsze ten proces takiego usprawiedliwienia społecznego każdy znajdzie, kto robi działania nieetyczne. Jak reagować na zachowania nieetyczne? No oczywiście bardzo istotny jest fakt, iż ta reakcja powinna być. Nie możemy zamknąć oczu, odwrócić się w drugą stronę i udawać, że nic się złego nie dzieje. Dlaczego? No bo proszę Państwa, jedno zgniłe jabłko w koszyku powoduje to, że pozostałe jabłka się zarażą tym i później będziemy mieli zepsute jabłka wszystkie. Podobnie jest z zachowaniem zasad etycznych. Jeżeli jedna osoba się zachowuje nieetycznie i nikt nie reaguje, to pozostali pracownicy również mogą być w ten sposób zachęceni do nieetycznych działań. Co nam grozi za nieetyczne zachowania? Czy są to sankcje karne? Czy są to sankcje finansowe? Czy są to sankcje dyscyplinarne? To jest omawiane bardzo szczegółowo na naszych szkoleniach, w zależności od sytuacji, czy zachowanie nieetyczne spełnia również znamiona przestępstwa. Ta odpowiedzialność, podstawowa odpowiedzialność to jest dyscyplinarna. Jeżeli ktoś narusza zasady etyczne, łamie swoje zasady etyczne z kodeksu etycznego, no to przełożeni mają prawo wyciągnąć konsekwencje dyscyplinarne. Jeżeli spełnia również wymogi łamania przepisów kodeksu karnego, to również mogą być popełniane przestępstwa. Omawiamy to na naszych szkoleniach. Dlaczego niektóre osoby podejmują się działań nieetycznych? No, proszę Państwa, to badania społeczne przeprowadzone w Polsce i na świecie pokazują, że przyczyn tak naprawdę jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. To szczegółowo przedstawimy Państwu na naszych szkoleniach. Przedostatnim zagadnieniem, które chcieliśmy dzisiaj również poruszyć, jest to sygnalista w organizacji, czyli jak zbudować skuteczny system zgłaszania zachowań nieetycznych. Problematyka sygnalistów jest związana również z implementacją w Polsce dyrektywy dotyczącej ochrony osób zgłaszających nieprawidłowości i tutaj wszystkie organizacje w Polsce są, że tak powiem, zmuszone do budowania tych kanałów zgłoszeniowych, również zachowań tych nieetycznych. Natomiast tak patrząc przegląd na polskie instytucje i prywatne, i publiczne, te kanały tak naprawdę funkcjonują. Natomiast kwestia, czy one funkcjonują skutecznie, bo zobaczcie Państwo, zawsze mamy jakiś mail zgłoszeniowy zachowań nieetycznych, mamy jakiś telefon zgłoszeniowy, zawsze możemy pójść do przełożonego i poinformować, że ktoś źle robi, łamie nasze zasady obowiązujące w naszej organizacji. Także ta kwestia jest również przez nas, jak budować zdrowe relacje, jak budować skuteczne systemy zgłoszeń, jak wyjaśniać, jakie konsekwencje, jakie działania powinny podejmować. To szczegółowo omawiamy również na naszych szkoleniach. I na zakończenie tej tematyki dobry przykład, daj dobry przykład, tak? To jest do każdego, do każdego pracownika. Zapobiegaj. Jeżeli widzisz, reaguj. To jest takie dobre podsumowanie na zakończenie naszych szkoleń. Proszę Państwa, standardowe nasze szkolenie antykorupcyjne połączone z etyką albo etyczne połączone z elementami antykorupcyjnymi, bo jedno łączy się z drugim. Trwa przeważnie około 6 godzin lekcyjnych, ale organizujemy na życzenie Państwa również krótsze czy dłuższe szkolenia. Czasami zdarzają się nawet prośby o szkolenia dwudniowe. Szkolenia możemy robić na platformie online, czyli Microsoft Teams lub innej uzgodnionej, ale też możemy robić szkolenia stacjonarne u Państwa w siedzibie. Cóż otrzymają uczestnicy? Oprócz dużej wiedzy, przydatnej wiedzy merytorycznej, ciekawe praktyczne zajęcia. Odpowiadamy na wszystkie pytania, chociaż czasami jest to bardzo trudne, bo przepisy nie do końca wszystko tak jasno, klarownie tłumaczą. Uczestnicy dostają też zaświadczenia lub certyfikaty, materiały szkoleniowe, dekalogi etyczne, antykorupcyjne. Mają też wsparcie poszkoleniowe w okresie 30 dni po zakończeniu szkolenia, czy to za pomocą poczty elektronicznej, czy telefonicznie. Bo zawsze po szkoleniu dociera do nich, jeszcze przeżywają te elementy, które były omawiane, rodzą się różne pytania i dajemy też możliwość powrotu do tego, wyjaśnienie, przedyskutowanie tego, co było mówione na szkoleniu. Proszę Państwa, tutaj jest cała oferta nasza. Tak jak widzicie Państwo po prawej stronie na górze, szkolenia etyczne dla administracji, dla biznesu. To jest to, o czym dzisiaj mówimy, ale też robimy bardzo dużo szkoleń antykorupcyjnych, robimy szkolenia z ochrony sygnalistów, wdrażamy procedury anonimowych zgłoszeń w różnych organizacjach. Zajmujemy się również wdrożeniem normy ISO 37001, system przeciwdziałania zagrożeniom korupcyjnym. Wdrażamy wszelkiego rodzaju procedury, polityki etyczne, antykorupcyjne i można powiedzieć tak, wszystko co związane z przeciwdziałaniem zachowaniom nieetycznym i przeciwdziałaniem korupcji, to jest właśnie domena naszej Akademii Antykorupcyjnej. Dlatego zapraszam Państwa do kontaktu telefonicznego, mailowego, tak żebyśmy mogli Państwu pomóc w całym procesie edukacyjnym budowania świadomości naszych pracowników. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.